Cześć, dzisiaj pokażę Wam filmik e, z maszyny poserwisowej, którą, na której przeprowadzaliśmy serwis. Maszyna Graco A dwadzieścia pięć. E, problem polegał na tym, że maszyna nie pracowała, izocyjanian był skrystalizowany. Dokonaliśmy regeneracji pompy niskiego ciśnienia. Wymieniliśmy przewody materiałowe cyrkulacyjne razem z rurką powrotu cyrkulacji. Cała maszyna została w środku wyczyszczona za pomocą specjalnej chemii do rozpuszczania skrystalizowanego izocyjanianu. Zostało wszystko przepłukane. Został wymieniony separator oleju na maszynie. Jeszcze parę pomniejszych rzeczy. Całość serwisu została wykonana przez nas dla klienta, który korzysta z naszej pianki OMEGAPUR. No i co? Maszynka jest gotowa do odbioru. Klient wkrótce przyjedzie i będzie mógł wykonywać natrysk.